Teraz manik wygląda normalnie. W sensie nie ma żadnego wiejskiego tuningu. Tu leciutko oklejamy beczuszkę z tyłu. Można powiedzieć, że jest na razie surowy. Strasznie grzeje. Nie wiem, jak będzie widać, bo świeci słoneczko do tego. Ostrość łapie. Nagram później jeszcze jeden filmik, jak man już będzie po moim wiejskim tuningu. Myślę, że będzie wyglądał troszkę